Postanowiliśmy zorganizować konferencję prasową po to, żeby przedstawić jednoznacznie, jakie jest stanowisko Komitetu Wyborczego Platformy Obywatelskiej w Szczecinku dotyczące debaty, jaka miałaby odbyć się między panem burmistrzem Jerzym Hardie Douglasem a kandydatką na burmistrza panią Pawłowicz. Chcielibyśmy, żeby właśnie za pośrednictwem
Mediów.
mediów i tej konferencji nasze jednoznaczne stanowisko dotarło do jak najszerszej, do jak najszerszego gremium mieszkańców naszego miasta.
Pozwólcie Państwo, że parę minut ustosunkuję się do tego, co w ciągu ostatnich dni jest kolportowane przez Komitet Wyborczy Razem dla Szczecinka. Chcę powiedzieć, że odnoszę nieodparte wrażenie, że Razem dla Szczecinka próbuje różnymi sztuczkami ochronić swoją kandydatkę na burmistrza, panią Pawłowicz, przed bezpośrednią konfrontacją ze mną i przed debatą publiczną przed mieszkańcami Szczecinka. Wszystko to, co zostało powiedziane przez Razem dla Szczecinka również na wczorajszej konferencji, jest nieprawdziwe, a przynajmniej jest mocno zmanipulowane. Chcę przypomnieć Państwu, jakie jest nasze stanowisko dotyczące debaty. Jestem w stanie spotkać się z panią Joanną Pawłowicz, kandydatką na burmistrza, w każdej chwili, natomiast są pewne warunki, które zostały wyartykułowane przez Razem dla Szczecinka, na które nie wyrażam zgody. Właściwie jedynym istotnym warunkiem jest udział w debacie publiczności. Uważam, że debata kandydatów jest debatą dwóch osób, które pretendują do najważniejszego stanowiska w mieście. Gdybym chciał rozmawiać, gdyby Razem dla Szczecinka chciało, abym rozmawiał z panem Pawłowiczem, albo z panem Sobczykiem, albo z kimkolwiek innym, innym, to należało tą osobę desygnować na stanowisko burmistrza. Ja y, jestem gotów rozmawiać z osobą, która jest oficjalnie kandydatką na to stanowisko i wykazać, że jest to osoba całkowicie nieprzygotowana do pełnienia roli burmistrza, że jej wiedza na temat miasta jest niewspółmierna do mojej wiedzy i że w wielu wypadkach, wypowiadając się publicznie, no co najmniej mija się z prawdą i wykazuje ignorancję w sprawach, w których się wypowiada. I temu ma służyć debata. To ma być debata między kandydatami. Nie mam nic przeciwko temu, żeby pytania zadawane zarówno jednej, jak i drugiej stronie pochodziły od mieszkańców Szczecinka. Telewizja Gawex zaproponowała, aby w formule tej debaty Było uczestnictwo, ale na zapleczu, po dwóch członków z każdego komitetu, który sprawdz-, którzy sprawdzaliby rzetelność prowadzenia tego programu, przygotowywania pytań i tak dalej, i tak dalej. Te pytania wcześniej miały napłynąć do telewizji Gawex. Ja nie zamierzam wtrącać się do tego, w jaki sposób jedna czy druga telewizja przygotowuje tutaj formułę tej, te, tego, tego spotkania. Natomiast, jeszcze raz mówię, nie wyrażę zgody na to, żeby to się odbywało w hotelu Wiki. Hotel Wiki prezentowany jako miejsce neutralne nie jest miejscem neutralnym. Jest to miejsce, które jest <clears throat> miejscem spotkań Razem dla Szczecinka i uważam, tak jak to było przez wiele lat, że najodpowiedniejszym miejscem do debaty są studia telewizyjne. Największe studio telewizyjne jest telewizji Gawex, w związku z tym wydawało mi się logiczne, iż powinna być jedna debata obsługiwana przez kamery obu, obu, obu stacji, czyli, czyli tych lokalnych, czyli telewizji Gawex i telewizji Zachód. Ponieważ widzę już, że jest to niemożliwe i żadna ze stron nie jest skłonna tutaj się porozumieć, ani telewizja Gawex, ani telewizja Zachód. W związku z tym od samego początku w piśmie, które skierowaliśmy do Komitetu Wyborczego Razem dla Szczecinka, podkreślałem, że jestem gotów wziąć udział w dwóch debatach. Zarówno w telewizji Gawex, która jest y, krytykowana jako telewizja sprzyjająca burmistrzowi, tak jest przedstawiana przede wszystkim przez Razem dla Szczecinka, jak i w telewizji Zachód, która chyba nikt w Szczecinku nie może mieć wątpliwości, że jest zdeklarowana absolutnie po jednej stronie tej debaty, czyli po stronie Razem dla Szczecinka. Nawet telewizja Gawek, telewizja Zachód posunęła się do tego, że w Razem dla Szczecinka jest jej logo. No w ogóle określał jako stronę jakby tej tutaj tej, tej debaty. Ale mnie to nie przeszkadza, tak? Pani Pawłowicz występuje i, i członkowie Razem dla Szczecinka w telewizji Zachód właściwie na co dzień. Mnie to nie przeszkadza. Ja mogę uczestniczyć w debacie w telewizji Zachód pod warunkiem, że nie będę, nie będzie tam publiczności. Nie będę odpowiadał na pytania przygotowane przez członków Razem dla Szczecinka i zadawane bezpośrednio. Ja mogę odpowiedzieć na każde pytanie, ale pod jednym warunkiem, że będzie ono zadane przez redaktora prowadzącego lub przez panią Pawłowicz. Możemy rozmawiać na ten temat, czy mają być dwa pytania kandydatów, czy trzy, czy dziesięć, tak? Możemy rozmawiać na ten temat, ile czasu mamy na odpowiedź. Możemy rozmawiać na ten temat, czy jest jedna debata, czy są dwie debaty. Natomiast pewne pryncypia tutaj już nie ulegną zmianie, tak? Ja nie wyrażę zgody na spotkanie się z panią Pawłowicz w obecności publiczności w tak zwanej debacie na żywo. Debata na żywo to jest debata bezpośrednio transmitowana i ja takiej debaty nie unikam. Ja nie chcę, żeby to było potem montowane, niech to idzie w, w czasie rzeczywistym. Ale na żywo to nie znaczy z publicznością, która będzie gwizdać, będzie dogadywać, będzie się śmiać. To w takiej atmosferze żadnej rozsądnej debaty nie można prowadzić. To nie jest prowadzone nigdzie, tak? Nigdzie takiej formuły wymyślonej przez Razem dla Szczecinka nie ma. Dlatego nie przedłużając, jeszcze raz skończę w ten sposób, w jaki zacząłem. Dla mnie to, co robi Razem dla Szczecinka, jest próbą uchronienia pani Pawłowicz przed debatą z burmistrzem. Ja do tej debaty jestem przygotowany, rękawice podejmuję, jestem bardzo zainteresowany rozmawianiem na każdy temat, na temat Kronospanu, taniego miasta, różnych rzeczy, które w swojej kampanii wyborczej podnosi pani Pawłowicz i jej ugrupowanie. Jeden warunek, nie hotel, znaczy dwa warunki, nie hotel Wiki, tylko stacje telewizyjne i bez publiczności, która będzie towarzyszyła rozmowie. Dziękuję bardzo.
No, Szanowni Państwo, oczywiście jeżeli, bo wiadomo, że mówimy tutaj o dwóch debatach w jednym bądź w drugim studiu telewizyjnym, natomiast no, jeżeli wiadomo, że też są inne media internetowe, mi się wydaje, że moglibyśmy tutaj rozmawiać z telewizjami jako komitet, żeby, żebyście Państwo też mogli mieć udostępnione jakieś ścieżki i dźwiękowe do tego, żeby można było później relacje przekazać za pośrednictwem innych mediów niż telewizję.
Z telewizją Zachód na ten temat nie rozmawiałem, ale pewną tradycją było, że w telewizji Zachód były, studio było udostępnione również dla innych mediów, które mogły relacjonować tą debatę w telewizji Zachód. Myślę, że na takie uczestnictwo mikrofonów innych tych przekaźników tutaj informacji, myślę o mediach elektronicznych, w telewizji Gawex też pewno będzie, będzie na to zgoda, aczkolwiek no tutaj mówię tylko w swoim imieniu, a nie w imieniu właściciela, ponieważ, ponieważ takiej deklaracji od niego nie mam. Ale nie sądzę, żeby były jakiekolwiek z tym kłopoty. Także to nie może być jakby... Ja rozumiem te wczorajsze wypowiedzi, że to jest takie emablowanie państwa, tak? Takie, no, ludzie was tutaj, druga strona was lekceważy. Ja jeszcze raz, tak samo jak tutaj powiedział pełnomocnik naszego komitetu, Daniel Rak, ja absolutnie ża- żadnej stacji nie lekceważę. Zawsze państwo macie do, do mnie swobodny dostęp, zawsze się wypowiadam, zawsze udzielam informacji, wywiadów i również nie mam nic przeciwko temu, żebyście relacjonowali na żywo debatę między mną a panią Pawłowicz.
Stacje telewizyjne zrobią, jak będą uważały. Komitet Razem dla Szczecinka zrobi, jak będzie uważał. Ja będę na panią Pawłowicz czekał trzynastego w studio telewizji Gawex. Jeżeli nie przyjdzie, to jej sprawa. A jeżeli dostanę zaproszenie od drugiej stacji, będzie to uzgodnione z Razem dla Szczecinka, również zjawię się w drugiej stacji. Jeszcze może dosłownie jedno zdanie. Pani Pawłowicz niezwykle zmanipulowała przebieg wydarzeń sprzed czterech lat. Ja doskonale to pamiętam. Pani Pawłowicz przyszła do studia telewizji Gawex, obraziła się, zachowywała się niezwykle arogancko, zrzuciła mikrofon i wyszła ku zdziwieniu wszystkich. Twierdzi dzisiaj, że musiała wyjść, ponieważ chciała, była umówiona w telewizji Zachód. Ja tylko przypominam, że ja w telewizji Zachód, ja zostałem w telewizji Gawex, byłem już potem sam niestety tylko z redaktorem prowadzącym, natomiast potem jakoś zdążyłem również do telewizji Zachód i uczestniczyłem tam w debacie. Także to, co pani, to, co, to, co mówi pani Pawłowicz, jest po prostu nieprawdą. Mija się zresztą z prawdą nie pierwszy raz. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, ja tylko jeszcze dodam, że mamy tutaj trzydziestego pierwszego października oficjalnie wystąpiliśmy do komitetu, do pełnomocnika Komitetu Razem dla Szczecinka i przedstawiliśmy na piśmie nasze warunki uczestnictwa w debacie.
Nasze warunki.
Jeżeli Państwo byście chcieli skorzystać, tutaj służę kserokopiami. To my tyle, jeżeli chodzi o stanowisko Szczecineckiego Komitetu Wyborczego Platformy Obywatelskiej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.